Paweł zna wszystkie maszyny w gospodarstwie. Lubi jeździć z tatą traktorem, jak i kombajnem po polu, bo interesuje go praca w rolnictwie.
Lubię młócić, lubię talerzować, lubię głęboszować. Jeżdżę z tatą sprzedawać pszenicę.
Syn akurat lubi jeździć ze mną na pole, obojętnie co jadę robić, to zawsze jeździ ze mną.
Żniwa to czas wytężonej pracy rolników. Dojrzałe ziarno trzeba szybko zebrać z pola przed załamaniem pogody. Zboże trzeba dostarczyć do punktów skupu. Nie ma czasu na sen, a łatwo o dekoncentrację i wypadek. Dlatego teraz trzeba szczególnie uważać.
Trzeba podwójnie uważać, bo to wiadomo, jak to jest z dziećmi, może coś narobić, poprzyciskać. Jeśli się wychodzi jakąś maszynę wyregulować, czy trzeba coś wyczyścić, czy wyjść z traktora, to po prostu trzeba pamiętać o tym, żeby powyłączać silnik, zabezpieczyć wszystko, żeby nic nie poprzyciskał. Mamy ciągniki nowej generacji, są tam foteliki z pasami bezpieczeństwa.
Z roku na rok maleje ogólna liczba nieszczęśliwych zdarzeń w rolnictwie. Pomagają w tym działania prewencyjne realizowane przez K R U S wspólnie z innymi organizacjami rolniczymi, a wśród nich konkurs Bezpieczne Gospodarstwo Rolne.
My jako inspekcja mamy swoją działkę w rolnictwie, przeprowadzamy liczne szkolenia, konkursy i spotkania z rolnikami. Tak samo jak K R U S i inne instytucje przeprowadzamy wizytacje w gospodarstwach rolnych. Przede wszystkim sprawdzamy, w jaki sposób wykonana jest instalacja elektryczna w gospodarstwach, jaki jest stan budynków i maszyn w gospodarstwie rolniczym. No i przede wszystkim sprawdzamy ład i porządek, czy gospodarstwo jest na tyle bezpieczne, żeby rolnik nie uległ żadnemu wypadkowi w, podczas pracy w gospodarstwie rolnym. Rozmawiamy z rolnikami, pokazujemy, co jest złe, co jest dobre i co można zrobić, żeby w gospodarstwie żyło się przyjemnie, bezpiecznie i szczęśliwie.